Hejka, kochani. Aha. Chciałabym wam na wstępie powiedzieć, że nie robię realistycznego SSO, tylko po prostu interfejs wyłączyłam, bo tak wygląda ładniej. I chciałabym wam też powiedzieć, że organizuję konkurs. Jaki to konkurs? Konkurs polega na tym, że wy piszecie w komentarzach hashtag koniarka narka, czyli moją nazwę i hashtag, ale na początku hashtag koniarka narka. I to znaczy nie wszyscy, tylko ci, co chcą wystąpić, jakby ci, co chcą wziąć udział w konkursie. W konkursie polega na tym, że wy piszecie hashtag koniarka narka, a ja was biorę do konkursu, w którym chodzi o to, że losuję na kole fortuny waszą nazwę i na przykład wylosowałam nazwę Kocham konie i kropka, <laughs> dałam przykład. To kocham konie i kropka ma do wyboru dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą jest to, że może wystąpić u mnie na odcinku, i to ona już sobie wybiera. A drugą rzeczą to jest, że może ze mną porozmawiać po prostu w SSO. Ale ci, co chcą, to piszą hashtag koniarka narka. No i zapraszam was na ten konkurs. I zastanawiam się, czy <clears throat> nie wrócić do realistycznego SSO, ale raczej nie wrócę, ale zresztą się zobaczy. Zobaczycie. I też chciałabym wam powiedzieć, że na pewno, może wam nagram odcinek z aktualizacji następnej środowej, czyli tej środowej, ale też chciałabym wam powiedzieć, że prawie już mamy 18 poziom, bo powbijałam dzisiaj, bo w głuchych lasach są te świetliczki, nie? I ja je zbierałam. Teraz mi zostało ich tylko 27. No. No ale zbierałam, tam był taki wykrzykniczek, ja to sobie odblokowałam i były zadania. I chyba takich 3 zrobiłam, no i takim oto pięknym sposobem wbiłam. Oj. Ale jeszcze nie wbiłam 18. I też dzisiaj chciałabym, bo no, to jest konkurs o dziwny odcinek. Chciałabym wskoczyć na tą podwózkę. To jest moje marzenie. Zawsze mi się udaje tu wskoczyć, ale tu to już mi się nigdy nie udało.
I believe I can... Co to było? I believe I can fly. No, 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 jest, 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 jest. Chyba coś nam się, kochani, nie udało, ale spróbujemy zsiąść z konia. Nie no, pomocy, ja utknęłam. No nie, ale już byłam, no ale po prostu utknęłam, no wiecie, o co chodzi. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe. I believe. No dawaj, dawaj, tak! Jest! Coś chyba jednak nie... Wiedziałam, że to się stanie. Jak będą te nowe jednorożce, to ja wam z nich nagram odcinek. Ale no jestem biedna po prostu. Zapomniałam tego. Oj. Jestem po prostu biedna, dlatego nie wiem, czy je kupię, ale wam naprawdę na pewno nagram odcinek z ich przylecienia z kosmosu. Ale no. Stój. Ui! No nie, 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 za wcześnie! Wiedziałam, że to się stanie. Dobra. Załapiemy się na jakieś mistrzostwa. O 19. O 19:30 albo o 19. Ale też o 23 są kuszące. Nie no, oczywiście wam tego nie nagram. Albo wam nagram o 20. A, przepraszam, o 23:30. Dobrze, wracam do was po cięciu. I też zaczęłam... Nie, nie zaczęłam. Chciałabym wam powiedzieć, że ja jestem <clears throat> na Cookie Valley serwerze, ale to tylko na nagrywki, jakby na nagrywanie. A tak ogólnie to możecie mnie spotkać na Emerald Forest. I planowałam wejść na tą podwózkę, ale to może jak zrobię cięcie, to wam pokażę, dlatego cięcie! Pom! Wracam do was po dość krótkim cięciu, ale jednak udało mi się stać na koniu przy pomocy tego buga. Baga. Buga, baga, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dlatego no, sobie postoimy. Wiecie, jak się to robi? Halo?
Aha. Okej. Miło było. Hejka. Czekajcie, ja z nimi troszkę porozmawiam, bo ten filmik to cięcie praktycznie, ale no, cięcie. Nie wiem w sumie, po co wam to, no, ale wiecie, jak ja stoję i tańczę na koniu. Pytamy się ludzi i sprawdzamy, czy wiedzą, czy nie. Myślę, że zanim ona odpisze, to minie dużo czasu. Ale ogólnie, zanim ona sobie łaskawie odpisze, to ja was bardzo... Gdzie? A. Bardzo serdecznie chcę... Dobra, nie rozmawiam z nimi, nara. Bardzo serdecznie chciałabym pozdrowić... Nie, polecić, zasubskrybować kanały. Gabi z Gabi, Love for Horse, Marysia gotuje, Mgla, Galopuj ze mna, chyba polecałam. I mnie. Dobra, ja jak już sobie ten, to będę się z wami żegnać i widzimy się w kolejnym odcinku. Dlatego piszcie, to znaczy to nie, że was zmuszam do tego konkursu, ale no polecam, bo można wygrać nagrodę. Ale też piszcie pod tym filmikiem pomysły na te wyzwania, bo bez tych pomysłów na wyzwania to ja wyzwań nie zrobię. Dlatego piszcie, piszcie, a ja się z wami już będę żegnać. Bye!